Czas na ćwiczenia wrestlingu. Jak dobry uchwyt na ćwiczenie pronacji w armwrestlingu? Będzie potrzeba pas. No tutaj są akurat 4 cm, ale jest też 2,5 cm. To, nie za, to jest ta sama technika używania ciężarów. Więc tak, bierzemy sobie taki talerz, no, ciężar 5 kg i przekładamy tak, w ten oto sposób. Dobra, musi być koniec taki sam jak drugi. I bierzemy. Trzeba zapamiętać, że ciężar musi być na tej stronie ręki. Proszę to zapamiętać. I przewijamy to wokół nadgarstka. To jest bardzo potrzebne, bo będzie samo uchwyt. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Bierzemy to tak, musi taki X powstać. I zawijamy go tak. I w ten oto sposób wygląda to tak. <laughs> I dobra, teraz można ćwiczyć pronację. Tu jest mięsień i tak. Można ćwiczyć. Oczywiście można też przełożyć, żeby z nadgarstek ćwiczyć i całe ramię. No. To samo można robić z większymi ciężarami. Nawet wytrzymałość można z tym ćwiczyć. Dlatego to nie zależy od tego, jaki jest pas. Szerokość czy grubość nie zależy. Także tyle.